Nie znałem Ethana Cartera, ale on znał mnie. Gdzie policja nie może, a ksiądz nie uwierzy, tam wzywany jest Paul Prospero, czyli ja. Dzieciaki takie jak Ethan piszą listy. Dostaję ich mnóstwo. List od Ethana wyglądał jak każdy inny, ale były w nim rzeczy, o których żaden mały chłopiec nie powinien wiedzieć. Tymi słowami rozpoczyna się zdecydowanie najciekawsza gra przygodowa ostatnich lat. Zaginięcie Ethana Cartera. Choć jej akcja rozgrywa się w Wisconsin, twórcy odnaleźli inspirację w Polsce, na Dolnym Śląsku. Podobnie więc jak Paul Prospero, bohater gry, postanowiliśmy ruszyć śladami Ethana Cartera w realnym świecie.
Welcome to the real world.
W grze wcielamy się w detektywa Paula Prospero, zajmującego się sprawami paranormalnymi. Przygoda rozpoczyna się w kolejowym tunelu prowadzącym do Red Creek Valley. Pierwowzorem obiektu okazał się blisko dwustumetrowy tunel pod górą Czyżyk, wybudowany w latach tysiąc dziewięćset piątym do tysiąc dziewięćset siódmym. Trasa kolejowej linii, podobnie jak w grze, prowadzi nas do starej zapomnianej stacji i na stalowy most kratownicowy, z którego rozciąga się, tak w grze jak i w rzeczywistości, malownicza panorama. Konstrukcja stalowa mostu w Pilchowicach, który stał się natchnieniem dla twórców gry, waży ponoć przeszło trzysta pięćdziesiąt ton. Jest to jednocześnie jeden z najwyższych wiaduktów kolejowych w Polsce. Odległość paraboli od dna zatoki przepływającego pod mostem Bobru to trzydzieści osiem metrów. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku obiekt uszkodzony został ładunkiem wybuchowym, jednak w krótkim czasie przywrócono go do użytku. Dziś most odwiedzany jest przez turystów, bowiem oferuje niezwykłe widoki na jezioro Pilchowickie i znajdującą się w pobliżu tamę. Dla fanów Ethana Cartera to już miejsce kultowe. Właśnie tutaj można najbardziej poczuć klimat gry.
Również stacja kolejowa, do jakiej docieramy w grze, ma swój pierwowzór właśnie nad jeziorem Pilchowickim. Nie tak mroczna jak w opowieści o Ethanie, jednak również zapomniana, służy dziś za parking dla turystów korzystających ze znajdującej się poniżej przystani. Stacja wybudowana została w początkach dwudziestego wieku na półce skalnej, którą wzmocniono malowniczymi żelbetowymi arkadami. W końcu śladami detektywa Prospero docieramy do ogromnej tamy, drugiej co do wysokości i drugiej co do czasu powstania zapory w Polsce. Decyzja o budowie tej monumentalnej konstrukcji zapadła po wielkiej powodzi z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku, która wyrządziła katastrofalne szkody. Zmusiło to ówczesne władze do wdrożenia planu budowy zapór, które nie tylko redukować miały fale powodziowe, ale i umożliwiać pozyskiwanie energii elektrycznej. Osobą odpowiedzialną za tę koncepcję był profesor Otto Intze, który osobiście nadzorował każdą budowę. W tysiąc dziewięćset dwunastym roku oddano do użytku zaporę pilchowicką, wybudowaną z kamiennych bloków. Oficjalnego otwarcia dokonał sam cesarz Wilhelm drugi. Wysokość całkowita obiektu to sześćdziesiąt dwa metry, a długość korony aż dwieście siedemdziesiąt metrów. Wcześniej jeszcze, bo w tysiąc dziewięćset piątym roku powstała zapora leśniańska nieopodal zamku Czocha. Elektrownia stojąca w jej pobliżu, jak i malownicza willa górująca nad tamą również pojawiają się w grze. Na tym jednak rebus z poszukiwaniem źródeł się nie kończy. Otóż obiekt stojący bezpośrednio pod komputerową tamą to z kolei kopia elektrowni przy zaporze Złotnickiej. Reasumując, aż trzy zapory, Pilchowicka, Leśniańska i Złotnicka, stanowiły wzór dla grafików tworzących tę niezwykłą elektroniczną przygodę. Łowcy przygód na tropie Ethana Cartera. Czy dotarliśmy do Wisconsin w Stanach Zjednoczonych? Nie, jesteśmy ledwie sto dwadzieścia kilometrów od Wrocławia, w Pilchowicach pod Jelenią Górą. To właśnie tutaj twórcy tej wspaniałej gry szukali inspiracji. Jeśli chcecie odwiedzić Stany Zjednoczone, koniecznie zagrajcie w The Vanishing of Ethan Carter. Jeśli chcecie natomiast poznać genezę gry, zapraszam na Dolny Śląsk, gdzie takich i podobnych klimatów jest cała masa.
Z Pilchowic wyruszyliśmy w Karkonosze do Karpacza. Tam bowiem stoi słynna świątynia Wang, przeniesiona tu w tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku z norweskiej miejscowości o tej samej nazwie. Kościół zbudowano z sosnowych bali bez użycia gwoździ na przełomie dwunastego i trzynastego wieku. Dziś nadal służy jako świątynia, ale jest też jedną z większych atrakcji turystycznych. Wokół kościoła rozciąga się cmentarz, którego nagrobki zostały szczegółowo zrekonstruowane w świecie Ethana Cartera. Łowcy przygód w konwencji weird fiction, makieta świątyni Wang jako prawdziwy kościół, ja jako wielki przedwieczny Cthulhu. Weekend śladami Ethana Cartera postanowiliśmy zakończyć w miejscu znamiennym, w pełnym niezwykłych grobowców parku w Jeleniej Górze. Choć nie był on bezpośrednią inspiracją dla twórców, znajdziecie tutaj barokowe kaplice grobowe bardzo podobne do tych, jakie pojawiają się w grze. Uwagę przykuwają tu przede wszystkim mroczne zdobienia, których nie powstydziłby się żaden horror. Co prawda nie udało nam się odnaleźć grobowców, którymi inspirowali się twórcy gry The Vanishing of Ethan Carter, jednak trafiliśmy pod kościół garnizonowy w Jeleniej Górze, gdzie znajduje się przepiękny park, a w tymże parku odnowione dawne grobowce. Serdecznie zachęcamy do wizyty właśnie w Jeleniej Górze i tu, i w wielu innych miastach dolnośląskich. Tego typu grobowce są zjawiskiem częstym. Tutaj w Jeleniej Górze są zabytkiem wyremontowanym i służącym turystom jako pożółkła, ale jednak wciąż aktualna karta historii. Nie odkryliśmy wszystkich miejsc, które były inspiracją dla twórców gry. Wiele jeszcze przed nami. Dolny Śląsk to region na niejedną wycieczkę. To kraina wygasłych wulkanów, zamków na skalistych wzgórzach, wiekowych nekropolii, pięknych pałaców, tajemniczych ogrodów, niezbadanych podziemi, złotonośnych sztolni i przepięknych rzek. To wymarzona wręcz sceneria dla opowieści z gatunku weird fiction. Ale o tym już innym razem. W naszej podróży wspierali nas serwis C D P kropka P L, wydawca i dystrybutor gry Zaginięcie Ethana Cartera oraz The Astronauts, studio, które stworzyło tę wspaniałą grę. Wszystkim serdecznie dziękujemy.